Dzień dobry moi kochani, witam Was na premierze zdrapki Srebro i Złoto. Zdrapka kosztuje pięć złotych. Nie oglądałam jeszcze, cztery sztuki wzięłam sobie od jeden do cztery. jeden, dwa, trzy, cztery. I jakie tu są? Może sobie ułożę to jakoś tak. To jest jeden, dwa, trzy, cztery. Dobra. I od jedynki zacznę, tylko chciałam spojrzeć na tabelę wygranych. No taka dosyć przyzwoita, nie to co przypływ kasy miał taki przeskok. pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, no i wtedy aż trzysta. I potem aż pięć tysięcy. Nieźle. I co my tutaj szukamy? Wygrywających liczb oraz takiego worka pełnego pewnie srebra i złota, <laughs> tak jak się nazwa, tak jak się zdrapka nazywa. Dobra, czy znajdziemy jakieś wygrywające liczby, czy znajdziemy worki? Zaraz się wszystko okaże. Zaczynamy od jedyneczki i szukamy. O, warstwa bardzo fajna. Bardzo fajna. Szukam trzydzieści jeden, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery i dwa. No w końcu coś niskiego, same trzydziestki, a tu będą pewnie same dwudziestki. <laughs> Już normalnie wiem, co będzie. Dobra, szukam. Jest trzy, zaczynam bokiem. Jest trzydzieści sześć. Jest dwadzieścia jeden, trzydzieści, jedenaście. Kolejne to dwanaście, trzydzieści dwa, standardowo same boki, dwadzieścia trzy, osiem i siedem, czyli jedynka pusta, G J, G J C, jedyneczka pusta, dwadzieścia złotych wkład. Czy ja coś odzyskam? Numerek drugi. Numerek drugi. osiemnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem i szesnaście. dwadzieścia sześć. Znowu zaczynamy bokiem. Kolejne to jest siedem, dwadzieścia osiem, kolejny bok, dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa, szóstka, dziewiętnaście, trzydzieści sześć, jeden i siedemnaście. No a na końcu jeszcze też dowalili bok G M kontrolne. No to numerek trzy. Będzie premiera krótka. Zdrapka szybko się drapie. Tylko cztery sztuki, to będzie odcinek krótki na temat <laughs> dziewiętnaście, trzy, dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery. I tutaj co ukryli? dwadzieścia sześć, jeden, sześć, dwadzieścia dwa i trzydzieści. Kolejny rządek to jest trzydzieści cztery, jedenaście, trzydzieści trzy. No kolejną paskudę wypuściło lotto. dwa i osiemnaście. Kolejna katastrofa. Co to lawendowe i przypływ kasy. No to są zdrapki rewelacja, <laughs> jeśli chodzi o wygrane. Ostatnia sztuka, numerek cztery. I tutaj szukamy trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, dwadzieścia sześć i dziewiętnaście. I co tutaj mamy? jeden, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści sześć i sześć, czyli nic, co by pasowało. Kolejny rządek, no chociaż worek dajcie, bym chciała ten symbol zobaczyć. osiem, osiemnaście, dwadzieścia pięć i dwanaście. Rewelacyjna premiera H G D. dwadzieścia złotych wkład i dwadzieścia złotych przegrane. Tak właśnie się zastanawiałam, brać sześć czy brać cztery. Także postanowiłam cztery. Jak przegrać, to lepiej mniejszą kwotę, bo coś to ostatnio zdrapki nie, Nie wygrywają, przynajmniej u mnie. Ja Wam życzę dużo lepszej premiery, więcej wygranych, wyższych niż u mnie. Na pewno sobie jeszcze kiedyś tą zdrapkę spróbuję. Być może jeszcze właśnie, tak jak zawsze mówię, z tej samej paczki, do jakiegoś miksa. Ale jakoś tak szczególnie to mnie nie zachwyciła niczym. Dobrze, życzę Wam pięknego, słonecznego dnia. U mnie jest cieplutko, słoneczko od rana, także fajnie. Pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa!